Czy w walce duchowej różni się czymś dzień od nocy? Ewagriusz pokazuje, że demon w nocy chce walczyć z nami bezpośrednio, a w dzień zaczyna z nami walczyć przez naszych braci, przez nasze siostry. Przez to, że jesteśmy jakoś oskarżani, obwiniani, niezrozumiani, po prostu posługuje się innymi ludźmi. Warto zrobić takie rozróżnienie na dzień i noc w modlitwie, aby inaczej walczyć w nocy, a inaczej walczyć za dnia.